Cześć, Marko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I w tym odcinku pokażę wam, w jaki sposób możecie nagrać po prostu jakiś film na YouTube, typu na przykład po prostu sobie przechwycić ekran, na przykład po prostu z Minecrafcika, po prostu z jakiejkolwiek gry, albo po prostu tak jak teraz widzicie mój pulpit, to żeby po prostu tak no, zrobić takie filmy, jak ja to robię po prostu. Program do montażu to jest darmowy CapCut, jakby polecam, jakby i linka, Boże. Zapraszam do poprzedniego odcinka, w którym omawiam, jak się właśnie w tym CapCucie montuje. Wiem, że to trochę niejasno zrobiłem, ale po prostu problemy z internetem były. W każdym razie pokażę wam dzisiaj trzy programy. I pierwszym z nich będzie OBS Studio. Jak pobrać OBS Studio? Są dwa sposoby, albo ze Steama, tutaj sobie wpisujecie OBS Studio i sobie to po prostu instalujecie. Albo robicie to z przeglądarki i tu macie, i tu sobie też właśnie wpisujecie OBS Studio i sobie to po prostu robicie. Dalej <clears throat> pokażę Wam taki program, który jest głównie oczywiście używany do robienia streamów czy live'ów, ale możecie go również użyć do nagrania odcinka. Nazywa się Streamlabs Desktop. Momencik. I po prostu jak już tutaj jesteście, no działa to ogólnie mniej więcej tak jak OBS Studio. Jest to w miarę proste, macie tutaj po prostu scenki, macie jakieś różne rzeczki ogólnie. <clears throat> W ogóle jak się z tego korzysta, to ja wam pokażę już za chwilkę. Ale jeszcze mamy coś takiego jak Movavi Screen Recorder, to jest trochę bardziej po prostu takie dla początkujących, bo tutaj tak naprawdę nie trzeba nic umieć. Tutaj wam po prostu nagrywa sam ekran. Jakby pulpit wam nagrywa. Nie nagrywa, nie możecie zrobić tak, żeby wam nagrywało samej gierki i tutaj po prostu musicie sobie właśnie to kliknąć. I tutaj następnie klikacie sobie spację i klikacie po prostu na dole, po prawej macie taki czerwony przycisk w białej otoczce, klikacie sobie go.
Tylko właśnie to jest trochę zrąbane, bo tutaj będziecie jakby mieli znak wodny, czyli logo Movavi, więc tego nie polecam generalnie, ale no jeśli ktoś chce, no to nie możecie. Więc no generalnie to będzie tyle. Sorry, że dzisiaj taki krótki odcinek, ale po prostu nie za bardzo mam czasu na nagranie czegoś mocniejszego. Ale teraz wam pokażę, jak działa OBS. Więc żeby po prostu sobie obczaić OBS-ka, to po prawej, po lewej, sorry, <clears throat> macie coś takiego jak scenę, jakby tego pionowego tutaj, co ja mam po lewej, to tego wy nie będziecie mieli. I jakby, bo ja tutaj mam trochę to poustawiane, by domyślnie to będzie inaczej, by na to też po prawej nie patrzcie. Wy będziecie mieli sceny, mikser dźwięku, źródło obrazu i panel sterujący. I tutaj musicie sobie wybrać po prostu scenkę, czyli na przykład będzie to scena 11, na której aktualnie nagrywam. I żeby po prostu wam przechwytywało cały ekran, czyli cały pulpit i wszystko, co teraz macie, czyli tak jak u mnie, to tutaj musicie sobie kliknąć przechwytywanie ekranu, dalej klikacie OK. I macie metodę przechwytywania i tutaj sobie wybieracie Windows 10 albo Windows 11, nie wiem, co tam będziecie mieć. Potem wybieracie swój monitor i dalej klikacie OK i przechwytuje wam cały ten ekran. Żeby przechwytywać jakąś konkretną aplikację, to klikacie przechwytywanie okna. Okno i tutaj sobie wybieracie po prostu tą aplikację, którą chcecie, żeby ona wam się właśnie tutaj pojawiała. Tu również wybieracie sobie Windows 10, no i jak widzicie, macie to. Dokładnie będzie, no dobra, mogę wam pokazać. Takie coś wam się będzie pokazywać na tym Movavi. Ale w każdym razie i dalej, żeby to usunąć, oczywiście sobie na to najeżdżamy, klikamy prawym i klikamy usuń i potem tak. Żeby przechwytywać jakąś gierkę, to oczywiście przechwytywanie gry, ok. Przechwytuj konkretne okno i wybieramy sobie gierkę, którą ma nam przechwytywać. Priorytet przechwytywanych okien i tutaj mamy coś takiego, że jeśli przechwytujemy oczywiście grę, to klikamy tytuł okna musi się zgadzać, w przeciwnym razie, no nie wiem, co tu pisze. <clears throat> Jeśli... O dobra, to po prostu niech to będzie domyślne. I macie tutaj przechwytywanie dźwięku aplikacji, przechwytywanie kursora, więc sobie możecie po prostu poczytać i sobie to obczaić. Więc to by było ogólnie na tyle na ten odcinek, bo po prostu, no przepraszam, ale nie mam za bardzo pomysłów i czasu na nagrywanie tutaj czegoś, więc Dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka i <laughs> naprawdę będę bardzo wdzięczny, jeśli mi dacie pomysł na zrobienie jakiegoś poradnika, bo totalnie nie mam pomysłów na obczajenie sobie jakiegoś <clears throat> poradnika. Po prostu z tego powodu, że no wiecie, jest ten problem. Bo no,